Cześć, witajcie, ja jestem Kaczmar, a to jest specjalny 40. sylwestrowy odcinek mojego miasta w Minecraft. Z tej okazji postanowiłem, że dzisiaj będzie troszeczkę inaczej. Dziś nie pokażę wam gotowego projektu, dziś będziemy burzyć miasto. No, może nie całe miasto, bo wyburzymy jeden budynek, a konkretnie to zoo, które znajduje się przede mną. Aczkolwiek zanim przejdziemy do tematu odcinka, chciałbym serdecznie pozdrowić użytkownika Zwyrol, który zasubskrybował mój drugi kanał. Wielkie dzięki za wsparcie. Jeżeli ty również chcesz być pozdrowiony na odcinku, koniecznie zasubskrybuj ten kanał. Jeżeli już go subskrybujesz, zasubskrybuj mój drugi kanał, a pozdrowienia cię nie ominą. Pamiętaj jednakże, że musisz mieć widoczne subskrypcje na kanale, abym ja widział, że to ty zasubskrybowałeś, zasubskrybowałaś mój kanał. Wielkie dzięki. Jeżeli podobają ci się filmy, koniecznie łapka w górę pod tym odcinkiem i jedziemy z koksem od nowego roku. Tymczasem w dzisiejszym odcinku chciałbym zburzyć to zoo, dlatego że stało się ono już troszeczkę przeterminowane. Powstało dużo więcej nowych mobów, jest dużo więcej zwierząt, a poza tym to zoo wygląda bardziej jak jakiś duży sklep zoologiczny albo po prostu schronisko. Dlatego w bezpieczny sposób będę niszczył teraz ściany. Na razie zrobię tylko w zasadzie przejścia, tak żeby zwierzęta mogły wyjść na wolność, a gdy zwierzęta się ulotnią, ja już później na spokojnie sobie całe zoo wyburzę. Nie chcę go wysadzać w powietrze, ponieważ są tu porobione podziemia i być może one mi się przydadzą w budynku, który powstanie tutaj później. Możecie mi dać znać, jaki budynek chcielibyście, żeby tutaj powstał w miejscu tego zoo. Moje propozycje są dwie. Będzie to komisariat policji albo dworzec. Więc dajcie znać w komentarzu, co tu ma powstać. Czy powstać ma komisariat policji, czy dworzec. Zoo powstanie nowe, bardziej cywilizowane. W nowym zoo zwierzęta będą miały większy luz, będą miały większe wybiegi, bardziej atrakcyjne. Dlatego to zoo, jak dla mnie, musi zniknąć. Nowe zoo zrobimy takie bardziej przypominające ogród zoologiczny. Jeszcze nie wiem gdzie, ale miejsce na pewno gdzieś w moim mieście minecraftowym się znajdzie. Ponadto zlikwiduję ten parking, który jest przy zoo. Będę chciał ogólnie poszerzyć troszeczkę drogę, bo chciałbym, aby ta ulica była taką pierwszą, główną ulicą w tym mieście. Dlatego będzie ona troszeczkę szersza. Poprzesuwam płoty te, które się da, a gdzie się nie da, po prostu chodnik będzie tylko po jednej stronie drogi. Chcę, żeby ulica była szersza, tak aby móc ustawiać na niej pojazdy, a pojazdy, tak jak być może pamiętacie, Z odcinka o letnim domku. Pojazdy mają szerokość w zasadzie 3 kratki, ponieważ tu pierwszy testowy pojazd zrobiłem i pojazdy tego typu chciałbym wypuścić na ulicę, ale najpierw muszę troszeczkę poszerzyć tą drogę. Ok, zwierzęta są wypuszczone. Myślę, że troszeczkę im zajmie, zanim wszystkie powynoszą się stąd. A my w tym czasie wybierzemy się w miejsce, które przygotowałem, ponieważ dzisiaj mamy odcinek sylwestrowy, więc nie może obyć się bez minecraftowych fajerwerk, a pokaz takich fajerwerk dla Was przygotowałem. Mamy już noc. Jesteśmy na górce przy kościele, stąd mamy fajny widok. Przygotowałem dla Was mały pokaz fajerwerk. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Wszystkiego, wszystkiego co najlepsze w nowym, nadchodzącym 2022 roku. Żeby ten rok był dużo, dużo lepszy od tego obecnego, żeby był w ogóle rokiem najlepszym. Dużo zdrowia w tym roku, dużo pieniędzy i spełnienia wszystkich marzeń oraz postanowień noworocznych, jeżeli takie posiadacie. Jeszcze raz, wszystkiego najlepszego w nowym roku.